Witajcie w kolejnym odcinku, zagramy w Assassin's Creed. Czyli teraz oczywiście kontynuujemy blok pamięci numer 1, a jest ich 2, 3, 4, chyba 8, 5, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jeżeli to się liczy, te dodatkowe. Jeżeli nie, to 7. Ale my jesteśmy dopiero w pierwszym, więc trochę nas zabawy czeka. Palca nie mamy. Każdy z nas musiał stracić palec, niestety.
Zaczekaj! Musi być inny sposób. On nie musi umierać.
Doskonałe zabójstwo. Szczęście sprzyja twemu ostrzu.
To nieszczęście, lecz umiejętności. Przypatrz się dłużej, a może czegoś się nauczysz.
W rzeczy samej. Naucz cię lekceważyć wszystko, czego nauczył nas mistrz.
A jak ty byś to zrobił?
Nie ściągnąłbym na nas uwagi. Nie odebrałbym życia niewinnemu.
Mariku!
A przede wszystkim postępowałbym zgodnie z kodeksem.
Nic nie jest prawdą. Wszystko jest dozwolone. Wtedy lepiej zrozumiesz te słowa. Nie liczy się sposób, lecz sam fakt wykonania zadania.
To nie są metody wykonania. Rozejrzę się. Spróbuj nas bardziej nie zhańbić.
Co jest naszym zadaniem? Mój brat nie chce mi powiedzieć nic poza tym, że to zaszczyt w nim uczestniczyć.
Mistrz sądzi, że templariusze znaleźli coś pod wzgórzem świątyni.
Skarb?
Nie wiem. Liczy się to, że mistrz uważa to za ważne. Inaczej nie wysłałby mnie, bym to odzyskał.
Dobra, więc mamy już w pełni ten. Możemy w pełni, no, biegać, chodzić w ogóle. Ja będę pierwszy. No Jezu, no wiem.
Tam.
Arka.
To na pewno Arka.
Arka Przymierza?
Dlaczego?
Nie wygłupiaj się. Nie ma czegoś takiego. To legenda.
To co to jest?
Cicho. Ktoś idzie.
Chcę przejść przez tę bramę przed świtem. Im szybciej to zrobimy, tym wcześniej będziemy mogli zająć się tymi szakalami z Masjafu.
To Robert de Sable. Jego życie należy do mnie.
Nie. Kazano nam odzyskać skarb, a z Robertem rozprawić się tylko w razie konieczności.
Stoi między nami a skarbem. Moim zdaniem to konieczne.
Dyskrecja, Altairze.
Chyba tchórzostwo. Ten człowiek jest naszym największym wrogiem, a teraz mamy szansę się go pozbyć.
Złamałeś już dwie zasady naszego kodeksu. Teraz zamierzasz złamać trzecią. Nie narażaj bractwa.
Przewyższam cię zarówno tytułem, jak i umiejętnościami.
Ha, no i to. Musimy zejść.
Włazimy. Witaj.
Stać, templariusze. Nie tylko wy macie tu coś do załatwienia.
A, to wyjaśnia zniknięcie mojego człowieka. Czego więc chcesz?
Krwi.
Krwi.
Nie rób tego!
Gnoj.
Nie wiesz, w co się wtrącasz, asasynie. Oszczędzę ci tylko po to, byś mógł doręczyć wiadomość swemu mistrzowi. Ani on, ani jego ludzie nie zdobędą Ziemi Świętej. Powinien uciekać, póki jeszcze ma szansę. Jeśli zostanie, zginiecie wszyscy.
No niestety niedobrze.
Do broni! Zabić asasynów!
Musimy iść do Masjafu, uciec. Niestety uciekać. Musimy. Jakbyśmy mogli powalczyć chwilę. Ale będzie to czas. Wiem, że nie próbował się tam dostać. Przecież wiadomo, żebyś nie dostał, ale nawet nie próbował.
Przeskakiwanie fragmentów pamięci do późniejszego wydarzenia.
Teraz nie wiem, czy nawet mi się nagrywa ty. Jest. Na początku jest jedynka, która się świeci na... Nie wiem, dlaczego jest ta jedynka świeci się na żółto, a kolejne dwa napisy się jakby nałożone na inne są czerwone. Nie wiem właściwie, czy to nagrywa, czy nie nagrywa, ale powinno nagrywać, bo...
Altairze, wróciłeś!
Rauf.
Witaj!
Dobrze cię widzieć. Ufam, że misja się powiodła.
Czy mistrz jest w wieży?
Nie, nie powiodło się.
Tak, tak, jak zwykle zaczytany. Na pewno się ciebie spodziewa.
Dzięki, bracie.
Pokój z tobą, Altairze.
I z tobą.
Dziwne. Po co to?
Żeby się szybciej dostać, mi te ludzie niektórzy wkurzają, naprawdę.
Co on sobie myśli? Oszalał? Po co mu to? Oszalał?
Widzicie, jakie chamskie. Że jakie te ludzie są denerwujący. Niektórzy to są naprawdę.
Widzisz to?
Ta! <laughs> Jezu. A robię to tylko po to, żeby się szybciej dostać do danego miejsca.
Aha.
Co go skłoniło do takiego biegu?
Jestem w swoim mieście, królestwie, to dlaczego oni mnie podejrzewają o coś?
Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Tu była flaga, której nie ma. A nie, tam jest, chyba. A nie, na razie flagi nie ma, później będą flagi. Do zebrania. Niestety w pierwszej części Asasyna nie umiemy pływać jeszcze. Dopiero do drugiej będziemy mogli sobie popływać. I nie tylko ręcznie, jeszcze inaczej będzie można. Jeszcze grałem tylko jeszcze w jedynkę i dwójkę. Królestwo. Zamek Al-Mualima.
Na pewno przed czymś ucieka.
Nie, nie uciekam. Idę do króla. Nara.
Nie powinien tak pędzić.
A, nareszcie powrócił.
Abbas.
Gdzie są pozostali?
W dupie.
Czy zajeździłeś rumaka w nadziei, że dotrzesz tu pierwszy? Wiem, że nie cierpisz dzielić się chwałą. Twoje milczenie to tylko potwierdza.
Ty nie masz nic lepszego do roboty?
Mam dla ciebie wieści od mistrza. Czeka na ciebie w bibliotece.
No i to akurat było głupie.
Pośpiesz się, z pewnością nie możesz się wprost doczekać, żeby dotknąć językiem jego buta.
Jeszcze słowo i poderżnę ci gardło.
Moim zdaniem.
Będzie na to mnóstwo czasu później, bracie.
Co było głupie moim zdaniem? Było głupie to, że powiedział, ma dla nas informację od króla, mistrza. Czeka w wieży. To chyba wiadomo, nie? Że w bibliotece, bo tutaj innego miejsca nie ma.
Taj, to zaszczyt.
No, jest tam jest, ale zamknięte drzwi. To chyba wiadomo, że tam jest u góry.
Już czeka.
Więc nie wiem dlaczego tamten. Siema. <laughs>
Altairze,
Mistrzu.
podejdź, opowiedz mi o swojej misji.
Nie wyszła.
Ufam, że odzyskałeś skarb templariuszy.
Były kłopoty, mistrzu. Robert de Sable nie był sam.
Od kiedy nasza praca wygląda tak, jak się spodziewałem? To nasza zdolność dostosowania do sytuacji czyni nas tymi, kim jesteśmy.
Tym razem to nie wystarczyło.
Jak to?
Zawiodłem cię.
Skarb?
Przepadł.
Zapadł.
A Robert,
Uciekł.
Uciekł.
Sorry.
wysyłam ciebie, swojego najlepszego człowieka, na misję ważniejszą niż jakakolwiek inna. A ty przychodzisz do mnie z przeprosinami i wymówkami?
Ja
Milcz, ani słowa więcej. Nie tego się spodziewałem. Musimy przygotować kolejną operację.
przysięgam, że go znajdę. Pójdę i...
Nie.
Poderżnę mu gardło i.
Zrobiłeś już dość. Gdzie są Malik i Kadar?
Nie żyją.
Nie! Nie całkiem.
Nie wcisnąłem, przepraszam.
Malik.
Wciąż jednak żyje.
A twój brat?
Nie.
Zginął. Przez ciebie!
Robert wyrzucił mnie z komnaty. Nie było odwrotu. Nie mogłem nic zrobić.
Bo nie usłuchałeś mojego ostrzeżenia! Mogliśmy tego uniknąć!
O ciszej, bo...
A mój brat? Mój brat byłby teraz z nami!
Spokojnie.
Twoja arogancja niemal nie kosztowała nas dziś zwycięstwa.
Niemal?
Mam to, czego twój protegowany nie zdołał zdobyć. Proszę, bierz.
Whee!
Chociaż zdaje się, że przyniosłem ze sobą nie tylko skarb.
Mistrzu, zostaliśmy zaatakowani! Robert de Sable oblega wioskę!
A więc szuka bitwy. Dobrze, nie odmówię mu jej. Idź i zawiadom wszystkich. Musimy przygotować fortecę. A co do ciebie, Altairze, nasza rozmowa będzie musiała poczekać. Ruszaj do wioski, prędko. Pozbądź się najeźdźców. Przepędź ich z naszego domu.
Zrobię to.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
I tutaj sobie zakończymy odcinek. Więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, narka.